Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motonacji. Dzisiaj pokażę Wam, jak zmienić czas w samochodzie marki Nissan Qashqai pierwszej generacji, model po lifcie. Jak ustawić sobie po prostu zegar, jeżeli tego sytuacja wymaga. Poza tym pokażę Wam też na systemie nawigacji, jak zmienić czas z zimowego na letni. I może od tego zacznijmy.
Zanim zaczniesz oglądać ten film, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi materiałami.
Więc klikamy sobie Setup, System. Jak widać, trochę słońce świeci, więc może trochę przeszkadzać, ale klikamy tutaj System. I tak, Clock. I Summertime jest wyłączony, bo był cały czas nastawiony na czasie zimowym, więc po prostu klikamy z off na on. I czas już nam się zmienił na letni. Więc tutaj mamy czas letni ustawiony, możemy sobie cofnąć wszystko. A godzina już poszła do przodu. I teraz tak. Tutaj jak zmienić czas, przekręcamy pokrętłem i tak samo mamy clock i set clock. Ustawiamy godzinę do przodu i mamy ustawiony. No godzinę, zależy jak tam potrzebujecie. Może macie źle ustawiony, to sobie wybiera, wybieracie po prostu konkretną godzinę. I w ten sposób mamy ustawiony i na systemie nawigacji, i tutaj na wyświetlaczu czas letni w tym przypadku. No ale wiadomo, możecie go zmieniać na czas zimowy, no to robicie to po prostu odwrotnie. Jeśli się spodobało, zachęcam do subskrypcji, dawania łapek w górę, komentowania. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, szerokości.